Był jedynakiem milionera. Mając zaledwie 7 lat, lekarze powiedzieli, że zostało mu maksymalnie 2 miesiące życia. Żadne leczenie nie działało. Żaden lek nie przynosił rezultatów. Kruche ciało już nie reagowało. Ojciec, potężny człowiek przyzwyczajony do kupowania rozwiązań, odkrył zbyt późno, że są rzeczy, których pieniądze nie mogą kupić. Ale to, co pewna kobieta zrobiła w sekrecie, nie prosząc o nic w zamian, zmieniło los tej rodziny i sprawiło, że ojciec płakał w obliczu cudu, który narodził się z najprostszej miłości na świecie. Zanim przejdziemy dalej, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić polubienia i napisać w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz. Teraz przygotuj się, bo to historia o tym, jak prawdziwa miłość może rzucić wyzwanie nawet śmierci. Richard był odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą. Właściciel sieci prywatnych szpitali, żył otoczony technologią, liczbami i obietnicami uzdrowienia, ale żaden z lekarzy z jego własnych klinik nie potrafił uratować jego syna, Lukasa. Choroba pojawiła się cicho, najpierw jako nawracające gorączki, potem jako uporczywy ból w plecach i dziwne plamy na skórze. Richard myślał, że to tylko infekcja, ale badania ujawniły coś druzgocącego, niezwykle rzadki, agresywny rodzaj białaczki. Najlepsi onkolodzy w kraju zostali wezwani. Chłopiec przeszedł chemioterapię, transfuzję, immunoterapię. Nic nie pomagało. W ciągu 3 miesięcy ciało Lukasa stało się cieniem dawnego siebie. Rumiane policzki zniknęły, włosy wypadły, a oczy, kiedyś pełne ciekawości, teraz były otoczone głębokimi cieniami. Szpitalny pokój stał się cichym polem bitwy między nauką a wiarą. Richard rzadko spał. Spędzał noce siedząc przy łóżku, obserwując migający monitor pracy serca, jakby każdy sygnał był modlitwą. On przeżyje, powtarzał sobie, próbując w to uwierzyć. Ale każda nowa wiadomość od lekarzy popychała go coraz bardziej w otchłań rozpaczy. Leczenie już nie działało. Rak zaatakował szpik kostny. Ciało nie reagowało. Lukasowi zostało maksymalnie 2 miesiące życia. W tamtym czasie rezydencja Richarda, zbudowana na białych marmurowych kolumnach, przypominała luksusowy grobowiec. Okna zawsze były zamknięte, a cisza wypełniała korytarze. Od śmierci żony ojciec i syn żyli otoczeni służbą, ale samotni. Aż pewnego dnia do domu przyszła kobieta, w prostym uniformie i z łagodnym głosem, jakby z innego świata. Miała na imię Amara. Amara została zatrudniona tylko do sprzątania, po tym jak pielęgniarki zrezygnowały z prac domowych. Była kobietą po 30, o ciemnej skórze, spracowanych dłoniach i oczach, które skrywały pradawną słodycz. Nie miała wykształcenia medycznego, ale miała coś, czego nie uczy żaden dyplom – wrażliwość. W pierwszych dniach mówiła niewiele. Obserwowała w ciszy, szanowała harmonogramy i trzymała się na dystans. Ale w jej obecności było coś, co przynosiło spokój.
Pewnego popołudnia, sprzątając korytarz przy pokoju Lukasa, usłyszała słaby kaszel i stłumiony płacz. Przerwała pracę i powoli się zbliżyła. Drzwi były uchylone. W środku chłopiec, blady, próbował dosięgnąć szklanki z wodą. Amara weszła bez zastanowienia. Nie ruszaj się, mój aniołku, ja ci podam, powiedziała łagodnym głosem. Lukas spojrzał na nią z ciekawością, jak na obcą, która nie budzi strachu. Jesteś tą panią, co sprząta? Zapytał cichutko. Tak, to ja, ale umiem też opiekować się innymi, odpowiedziała, uśmiechając się. Od tamtego dnia coś się zmieniło. Lukas zaczął na nią czekać. Gdy Amara przechodziła z wózkiem sprzątającym, prosił, by została chwilę dłużej. Opowiadał historię o superbohaterach, o psie, którego chciał mieć, o mamie, którą znał tylko ze zdjęć. Amara słuchała wszystkiego. Czasem się śmiała, czasem płakała w samotności na korytarzu. Nie dało się nie przywiązać. Z czasem zaczęła pomagać mu w drobnych rzeczach, poprawiała poduszkę, zmieniała kwiaty w pokoju, podgrzewała mleko przed snem. Richard obserwował to z dystansu, nie odzywając się. W głębi duszy bał się znów przywiązać. Za dużo już stracił. Ale pewnej nocy, wracając ze szpitala, zobaczył coś, co go rozbroiło. Lukas spał głęboko, a Amara siedziała przy nim, trzymając jego dłoń i śpiewając cicho kołysankę, której chłopiec nigdy wcześniej nie słyszał. Przedsiębiorca stał w drzwiach, nieruchomy. Coś w nim zaczęło pękać. W kolejnych dniach obecność Amary stała się częścią domowej rutyny. Przyjeżdżała przed wschodem słońca. Przygotowywała kawę, zamiatała korytarze i spędzała godziny w pokoju Lukasa, czytając książki dla dzieci lub wymyślając gry, które go rozbawiały. Nawet osłabiony, chłopiec zdawał się nabierać sił, gdy ona była w pobliżu. Lekarze nazywali to stymulacją emocjonalną, ale Richard wiedział, że to coś większego. Pewnego ranka onkolog wezwał ojca na rozmowę w cztery oczy. Richard, organizm Lukasa nie reaguje. Zrobiliśmy wszystko, co możliwe. Teraz pozostaje tylko zapewnienie mu komfortu i czasu dobrej jakości, powiedział lekarz, spuszczając wzrok. Richard milczał. Czuł, jakby grunt zapadł mu się pod nogami. Gdy wrócił do domu, zastał Amarę składającą prześcieradła w pokoju. Zauważyła jego spojrzenie i zapytała. Doktor powiedział coś nowego? Powiedział, że zostały 2 miesiące, odpowiedział drżącym głosem. Amara zatrzymała się na chwilę, wzięła głęboki oddech i wyszeptała. Więc mamy jeszcze 2 miesiące, by kochać go podwójnie. Te proste słowa utkwiły w głowie Richarda. Tej nocy nie mógł zasnąć. Patrzył w sufit i zastanawiał się, kiedy stał się tak bezsilnym człowiekiem.
Zawsze miał wszystko, ale teraz wobec tego, co kochał najbardziej, był bezużyteczny. Myślał o Bogu, wierze, cudach, ale już nie wiedział, w co wierzyć. Tymczasem w pokoju obok Amara się modliła. Na kolanach, ze złożonymi dłońmi, prosiła Boga, by dał jej szansę zrobić coś, cokolwiek dla tego chłopca. Straciła siostrę na tę samą chorobę, gdy była nastolatką. Czuła, że historia się powtarza i nie mogła znieść myśli o śmierci kolejnego dziecka. Następnego ranka obudziła się z pomysłem, który wydawał się szalony, ale w sercu miał sens. Podczas śniadania Richard zauważył, że Lukas wygląda inaczej. Mimo słabości uśmiechał się więcej. Amara zrobiła mały ogród w szklanym wazonie i postawiła go przy łóżku. Powiedziała, że każdy kwiat to dobry dzień, który jeszcze razem przeżyją. Kiedy ostatni kwiat zwiędnie, będziesz zdrowy, powiedziała sprzątaczka. Obiecujesz? Zapytał chłopiec. Obiecuję, kochanie, odpowiedziała, dotykając jego czoła. Richard słyszał wszystko i wyszedł z pokoju bez słowa. W biurze zadzwonił do lekarza i zapytał o eksperymentalne leczenie, ale specjalista powtórzył: nie ma już nic do zrobienia. Odłożył słuchawkę i po raz pierwszy płakał w ciszy. Wieczorem Amara weszła do biblioteki, gdzie jej pracodawca siedział z butelką whisky. Musi pan jeść, powiedziała, podając talerz. Po co jeść? Odpowiedział, nie patrząc. Żeby znieść to, co nadchodzi. Zbliżyła się powoli. Czy pan myśli, że Bóg tak łatwo się poddaje? Richard zaśmiał się gorzko. Bóg zabrał mi żonę. Teraz zabierze mojego syna. Nie, proszę pana. Czasem on chce tylko zobaczyć, co jesteśmy w stanie dać, zanim cud się wydarzy. Po raz pierwszy podniósł wzrok i spojrzał na nią, jakby naprawdę ją zobaczył. W tym momencie zdał sobie sprawę, że w tej prostej kobiecie było więcej wiary niż we wszystkich lekarzach, których zatrudnił. W kolejnych dniach Amara zaczęła działać w tajemnicy. Nocami dyskretnie szukała informacji, dzwoniła do klinik, czytała artykuły medyczne. Odkryła, że za granicą istnieje eksperymentalne leczenie, ale wymagało ono zgodnego dawcy do przeszczepu szpiku. Wiedziała, że to niemal niemożliwe. Mimo to postanowiła spróbować. Poszła do laboratorium i zrobiła badania na zgodność, nikomu o tym nie mówiąc. Gdy otrzymała wyniki, kartka drżała w jej dłoniach. Niemożliwe stało się faktem. Była zgodna. Amara stała przed kartką przez długie minuty. Serce biło jej nierównomiernie. To nie mógł być przypadek. Spośród tysięcy ludzi to właśnie ona, sprzątaczka w tym domu, miała tę samą grupę krwi i zgodność genetyczną z chłopcem. To było, jakby los skrzyżował ich drogi. Jej dłonie drżały, gdy chowała wynik do torby. Wiedziała, że jeśli powie Richardowi, nie pozwoli jej ryzykować. Dlatego postanowiła zachować to w tajemnicy. Tej nocy poszła do pokoju Lukasa. Chłopiec spał, oddychając z trudem.
Światła urządzeń odbijały się na jego twarzy, a Amara uklękła przy łóżku. Delikatnie dotknęła jego ramienia i wyszeptała: Obiecałam, że nie pozwolę ci odejść, mój mały. I dotrzymuję obietnic. Następnego dnia poszła do szpitala z kopertą wyników. Poprosiła o rozmowę z lekarzem prowadzącym przypadek. Przyjął ją z uprzejmym uśmiechem, ale bez wiary. Jest pani spokrewniona z dzieckiem? Zapytał lekarz. Nie, proszę pana, jestem sprzątaczką w ich domu, ale opiekuję się nim od małego, odpowiedziała. Lekarz przejrzał dokumenty, pokręcił głową i powiedział ze smutkiem. Nawet jeśli pani jest zgodna, protokoły nie pozwalają na przeszczep od dawcy bez powiązania rodzinnego. A jeśli podpiszę każdy potrzebny dokument? Nalegała. Prawo nie zmienia się dla uczuć, odparł wstając. Przykro mi. Amara wyszła ze szpitala ze łzami w oczach. Usiadła na ławce przed bramą i płakała, jak nie płakała od lat. Ludzie przechodzili i patrzyli, ale nikt nie rozumiał ciężaru, który niosła. Wiedziała, że czas ucieka, a każdy stracony dzień to mniejsza szansa dla Lukasa. Tego popołudnia Richard zauważył, że jest jakaś inna. Co się stało, Amaro? Zapytał. Nic, proszę pana, tylko zmęczenie, odpowiedziała, próbując ukryć twarz. Ale przedsiębiorca był uważny. Coś w jej oczach go niepokoiło. Płakałaś? Naciskał. Wzięła głęboki oddech i odpowiedziała z determinacją. Panie, zawsze ufał pan lekarzom, ale czasem Bóg wybiera drogi, których nauka nie rozumie. Richard nie zrozumiał, co miała na myśli, ale te słowa wciąż brzmiały w jego głowie. Tej nocy, patrząc na śpiącego syna, pomyślał, że może ta kobieta wie coś, czego on nie dostrzega. 2 dni później Amara podjęła decyzję. Wzięła swoje oszczędności, sprzedała prostą biżuterię, którą przechowywała od młodości i kupiła bilet autobusowy do stolicy. Słyszała o fundacji, która przeprowadza eksperymentalne przeszczepy z wolontariuszami, niezależnie od więzów rodzinnych. Wyruszyła przed świtem, zostawiając tylko karteczkę w kuchni. Pojechałam spróbować niemożliwego. Podróż trwała godziny. Amara dotarła do miasta wyczerpana, ale zdeterminowana. Poszła pod wskazany adres do prostej instytucji medycznej, bez żadnego przepychu. Tam opowiedziała swoją historię lekarce, doktor Helenie, która wysłuchała w milczeniu, a potem odpowiedziała: to, co pani proponuje, nie jest powszechne, ale jeśli badania potwierdzą to, co pani przyniosła, mogę skierować sprawę do oceny etycznej. Zrobię, co trzeba, powiedziała Amara. Proszę tylko powiedzieć, że jest jeszcze czas. Lekarka spojrzała na dokumenty i odpowiedziała łagodnie. Jeśli chłopiec wytrzyma jeszcze miesiąc, może nam się udać. Powrót do rezydencji był trudny. Richard był zdesperowany. Gdzie byłaś? Zapytał zdenerwowany.
Myślałem, że odeszłaś. Amara spojrzała mu w oczy i odpowiedziała: Nigdy nie odeszłabym, dopóki pana syn oddycha. W kolejnych dniach stan Lukasa pogorszył się. Słabe ciało, trudne żyły, spojrzenie zagubione między snem a bólem. Lekarze zwiększyli dawki morfiny. Richard już nie opuszczał pokoju. Amara była przy chłopcu przez cały czas, śpiewając, zmieniając kompresy, opowiadając historię. Czasem Lukas ściskał jej dłoń i pytał: Mamo numer 2, czy ja jeszcze wyzdrowieję? Ona przełykała łzy i uśmiechała się. Tak, kochanie, jesteś silniejszy niż myślisz. Pewnego ranka Richard obudził się i usłyszał cichą muzykę dobiegającą z pokoju syna. To Amara grała na małym keyboardzie, który znalazła w piwnicy. Lukas śmiał się słabo, klaszcząc powoli. Co to za dźwięk? Zapytał ojciec zaskoczony. To nadzieja, proszę pana. Potrzebuję dźwięku, by nie umrzeć, odpowiedziała Amara. Te słowa rozbroiły Richarda. Podszedł, położył dłoń na głowie syna i po raz pierwszy od tygodni się pomodlił. Nie prosił o uzdrowienie, tylko o siłę. Tej samej nocy Amara otrzymała telefon od doktor Heleny. Potrzebujemy formalnej zgody opiekuna prawnego dziecka, powiedziała lekarka. Bez tego nie mogę kontynuować. Amara poczuła, jakby ziemia zadrżała. Wiedziała, że Richard nie zgodzi się łatwo, ale postanowiła spróbować. Poszła do jego gabinetu. Mężczyzna siedział z zagubionym wzrokiem nad biurkiem, otoczony medycznymi dokumentami. Panie, wiem, że nie mam prawa się wtrącać, ale jest szansa. Jaka szansa? Zapytał bez nadziei. Jestem zgodna z Lukasem. Mogę oddać swój szpik. Richard zerwał się gwałtownie. Co, oszalałaś? To niebezpieczne, możesz umrzeć. Wiem, ale wolę ryzykować swoje życie, niż patrzeć, jak on umiera. Cisza, która nastała, była ciężka. Zegar na ścianie zdawał się bić głośniej. Richard nie mógł mówić. Przez chwilę widział w jej twarzy odwagę, którą kiedyś widział w oczach żony, gdy zdecydowała się donosić ciążę mimo ryzyka. Nie mogę na to pozwolić, powiedział w końcu. Nie pozwolę ci tego zrobić. Może pan mnie zwolnić z pracy, ale nie powstrzyma mnie od kochania tego chłopca, odpowiedziała stanowczo. Wyszła z gabinetu, nie oglądając się za siebie. Tej nocy napisała krótki list i zostawiła go na jego biurku. Jeśli nie wrócę, proszę opiekować się nim za mnie. Robię tylko to, co zrobiłaby matka. Wyruszyła przed świtem do fundacji. Eksperymentalna operacja została zatwierdzona. Gdy Lukas obudził się w szpitalu, pytał o sprzątaczkę, ale nikt nie wiedział, gdzie jest. Richard dowiedział się wszystkiego dopiero kilka godzin później, gdy obudził go telefon. Panie Richard, mówi doktor Helena, zgodna dawczyni przyjechała i jest już przygotowywana. Ma na imię Amara. Jego serce zamarło. Pędził do szpitala, prowadząc jak opętany. Gdy dotarł, zobaczył ją wiezioną na noszach. Spojrzała na niego i uśmiechnęła się spokojnie.
Jeszcze możesz zrezygnować, krzyknął. To jego czas się kończy, odpowiedziała, zanim zniknęła za drzwiami sali operacyjnej. Richard osunął się na podłogę korytarza. Płakał jak dziecko. Minuty zamieniły się w godziny. Operacja trwała ponad 8 godzin. W środku dwa ciała połączone jedną nicią nadziei walczyły z czasem. Na zewnątrz ojciec odkrywał, czym jest prawdziwa miłość. Zegar wskazywał niemal północ, gdy czerwone światło sali operacyjnej w końcu zgasło. Richard zerwał się na nogi. Lekarz w białym fartuchu pojawił się na korytarzu z zmęczoną twarzą, ale lekkim uśmiechem. Przeszczep się udał, proszę pana. Chłopiec dobrze zareagował. Teraz musimy czekać, aż szpik zacznie działać, powiedział. A ona? Zapytał drżącym głosem. Żyje, ale jest bardzo słaba. Operacja była długa, straciła dużo krwi. Richard skinął głową, ale nogi mu się ugięły. Musiał oprzeć się o ścianę. Nie mógł pojąć, jak ktoś, kto nie był nic winien tej rodzinie, oddał własne ciało, by uratować chłopca, który nie był jego synem. To było coś, czego pieniądze nigdy nie kupią. Przez kolejne dni dzielił czas między dwa pokoje. Rano siedział przy Lukasie, obserwując śpiącego syna podłączonego do rurek. Po południu czuwał przy łóżku Amary, która pozostawała nieprzytomna. Przynosił kwiaty dla obojga i czytał te same książeczki dla dzieci, które ona czytała chłopcu. Pielęgniarki szeptały między sobą, ona jest bohaterką, ale Richard wiedział, że to coś więcej. To była czysta miłość, destylowana w ciszy. Trzeciego dnia Lukas otworzył oczy. Tato, wyszeptał. Richard podbiegł do łóżka. Jestem tu, synku. Trochę boli, ale żyję, prawda? Powiedział chłopiec z lekkim uśmiechem. Ojciec zapłakał i pocałował go w czoło. Żyjesz, kochanie, i będzie dobrze. Lukas rozejrzał się i zapytał, gdzie jest mama Amara? Richard przełknął ślinę. Odpoczywa. Oddała ci kawałek siebie. Chłopiec milczał przez chwilę, a potem zamknął oczy. Więc teraz mamy tę samą krew. Te słowa sprawiły, że Richard się załamał. Nigdy tak krótkie zdanie nie niosło tyle znaczenia. Tej nocy poszedł do pokoju Amary. Maszyny wydawały ciche dźwięki. Kobieta wyglądała, jakby spała. Richard ujął jej zimną dłoń i wyszeptał: zrobiłaś to, czego nie dokonał żaden lekarz, żaden milioner, żaden ojciec. Uratowałaś mój świat. Mijały dni. Lukas szybko wracał do zdrowia, odpowiadając na leczenie. Badania pokazywały pozytywne oznaki. Szpik zaczął działać. Ciało chłopca znów produkowało zdrowe komórki. Amara nadal była w śpiączce. Lekarze mówili, że to kwestia czasu, ale każda godzina wydawała się wiecznością. Pewnego popołudnia Richard przywiózł Lukasa na wózku inwalidzkim do jej pokoju. Synku, to ona dała ci drugą szansę, powiedział ze wzruszeniem. Chłopiec ujął dłoń sprzątaczki i wyszeptał. Mamo numer 2, jestem tu. Wróć do mnie.
Lekki ruch palców Amary sprawił, że pielęgniarki wymieniły spojrzenia. Monitor pracy serca przyspieszył. Richard stał nieruchomo. Nagle jej usta poruszyły się niemal niedostrzegalnie. Lukas, wyszeptała. Ojciec padł na kolana. Obudziła się. Wieść rozeszła się po szpitalu. Lekarze i pielęgniarki się obejmowali. Gdy Amara w pełni otworzyła oczy, zobaczyła uśmiechniętego chłopca u swojego boku z twarzą skąpaną w świetle. Próbowała mówić, ale najpierw zapłakała. Udało ci się, kochanie, wyszeptała. Lukas ścisnął jej dłoń. Udało się nam, mamo numer 2. Kolejne tygodnie upłynęły na rekonwalescencji. Pokój stał się sanktuarium wdzięczności. Sam Richard, wcześniej sceptyczny, teraz modlił się co rano. Mówił, że nie ma potężniejszej operacji niż ta, którą Bóg przeprowadza przez gotowe serce. Historia zaczęła się rozprzestrzeniać. Pielęgniarz opowiedział o niej lokalnemu dziennikarzowi, a wkrótce wiadomość stała się wiralowa. Sprzątaczka oddaje szpik i ratuje syna milionera. Reporterzy obozowali pod szpitalem. Chcieli zdjęć, wywiadów, nagłówków, ale Amara odmawiała wszystkiego. Nie chcę sławy. Chcę tylko patrzeć, jak on rośnie, powiedziała prosto. Gdy wyszła ze szpitala, wróciła do rezydencji. Żelazna brama, wcześniej symbol dystansu, teraz stała otworem. Richard czekał przy wejściu. Ten dom jest też twój, powiedział. Amara uśmiechnęła się, ale odpowiedziała się, nie trzeba, proszę pana. Chcę tylko nadal opiekować się małym. Więc opiekuj się nim tutaj, jak rodzina, dodał milioner. Rezydencja znów wypełniła się śmiechem. Lukas biegał po korytarzach, wciąż chudy, ale pełen życia. Amara piekła ciasta, opowiadała historię i śmiała się razem z nim. Człowiek, który wcześniej żył wśród raportów i cyfr, zaczął odkrywać radość prostych rzeczy. Zapach kawy, dźwięk deszczu, uścisk syna. Kilka miesięcy później, podczas kolacji, Lukas podniósł szklankę soku i powiedział: dzisiaj są moje nowe urodziny. Dzień, w którym odrodziłem się. Richard i Amara spojrzeli na siebie wzruszeni. Chłopiec kontynuował: i mam jedno życzenie. Chcę, żeby mama numer 2 nigdy nie odeszła. Amara powstrzymała łzy. Obiecuję, kochanie. Nigdy więcej. Tej nocy Richard wyszedł na werandę, gdzie wiał lekki wiatr. Patrzył na rozgwieżdżone niebo i powiedział cicho: dziękuję, panie, że pokazałeś mi, że prawdziwy cud nie pochodzi z czeku, ale z serca gotowego kochać. Czas mijał. Rok później Lukas znów chodził do szkoły. Badania wykazały pełną remisję. Znowu biegał, rysował i marzył. Pewnego dnia przyniósł do domu rysunek. On, ojciec i Amara, trzymający się za ręce pod wielkim słońcem. Na górze kartki napisał krzywymi literami: Moja rodzina. Richard oprawił rysunek i powiesił w głównym salonie. Poniżej umieścił napis wyryty w metalu: Miłość nie potrzebuje krwi, by być prawdziwa.
Wieść o cudzie zainspirowała innych. Szpitale zaczęły zmieniać swoje polityki dotyczące dawstwa. Lekarze używali tego przypadku jako przykładu na konferencjach. I choć Amara nadal odmawiała wywiadów, jej gest stał się symbolem współczucia. Pewnego popołudnia, spacerując z Lukasem po ogrodzie, chłopiec zapytał: Mamo numer 2, bałaś się? Zamyśliła się na chwilę. Bałam się, ale strach nie może być silniejszy niż miłość. A co gdybyś tego nie zrobiła? To gda moje serce byłoby puste. Chłopiec objął ją mocno. Richard obserwował z daleka, uśmiechając się. Wiedział, że nigdy nie będzie w stanie odpłacić za to, co zrobiła. Ale wiedział też, że w tym domu nic nie musi być spłacane. Wszystko już zostało dane. Na 8. urodzinach Lukasa dom był pełen ludzi. Były balony, muzyka i dzieci biegające wokół. Zanim zdmuchnął świeczki, chłopiec zamknął oczy i pomyślał życzenie. Gdy je otworzył, spojrzał na ojca i Amarę. Mogę już powiedzieć? Zapytał. Oczywiście, odpowiedziała ona. Poprosiłem, żeby mama numer 2 żyła wiecznie. Wszyscy się zaśmiali i zaklaskali. Amara przytuliła go i odpowiedziała: Dopóki żyję, kochanie, będę tu. Wyimaginowana kamera oddala się, pokazując oświetlony ogród i dźwięk śmiechu rozbrzmiewający w powietrzu. Głos narratora kończy spokojnie. Czasem największe cuda nie dzieją się w laboratoriach, ale w sercu tego, kto kocha bez granic. Syn milionera przeżył, ale to sprzątaczka, która nigdy się nie poddała, naprawdę wszystkich uratowała. Bo miłość, gdy jest prawdziwa, nie potrzebuje krwi, tylko odwagi. I tak kończy się ta historia. Zanim odejdziesz, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić polubienia i napisać w komentarzu, która część najbardziej cię wzruszyła. Niech ta historia przypomni ci, że miłość jest najpotężniejszym lekarstwem ze wszystkich. Koniec opowieści.